I think what cost us a game was the second half. We came out and we didn't do a good job defensively. We didn't execute what we talked about before the game. And also allowed them to get offensive rebounds. And I mean, just main thing was defense, our rotations and pick and roll defense.
Thank you. Czy są pytania do Jonasa? You can go to the locker room.
Thank you.
To panie trenerze, raz jeszcze poproszę o podsumowanie dzisiejszego meczu.
Gratulacje dla zespołu ze Szczecina, dla trenera Miłoszewskiego. Myślę, że zawodnik powiedział, co było kluczowe. Jeżeli gramy przez 20 minut drugiej połowy, tylko 8 obrony taką jak powinniśmy, razem w całości. Nie możemy trafić za 3, to w dzisiejszej koszykówce nie da się wygrać meczu, szczególnie na wyjeździe.
Dziękuję, panie trenerze. Są pytania do pana z Polski. To od razu je zadam. Grzegorz Szybieniecki, Polski Kosz. Jak pana zespół przygotowywał się na Andy'ego Mazurczaka i czy pana zdaniem Andy Mazurczak to MVP PLK w tym sezonie?
Jak przygotowywał się, to zostawimy dla siebie, a MVP poczekamy do końca sezonu zasadniczego. Na pewno gra bardzo dobry sezon i na pewno jest jednym z głównych kandydatów.
Dobra, czy...
Let me say something good.
Some smart.
Okej. Witam Państwa na drugiej części pomeczowej konferencji prasowej. Są z nami przedstawiciele Kinga Szczecin. Witam serdecznie pana trenera Arkadiusza Miłoszewskiego oraz zawodnika Zaka Cuthbertsona. Zach, your thoughts after the game.
Well, first off, I'm glad we won. Every game now is a tough game. We take every game serious. Coming out with the approach of winning and the mindset of playing defense. As long as we got that first, as one of our main goals going into the game, I think we'll be good as far as facing any team. So having the mindset of playing great defense, in which we did. Towards the second half, they only scored 30 points. Prior to that, in the first half, they scored 48. So I think second half defense was way better than the first half, and I'm pretty happy we got the win.
Thank you, Zach. Czy są pytania do Zaka? Zach, if you want, you can go to the locker room.
You say smart and you got a good English, really good English.
It's your turn now, coach.
Okay, I will try to say in Polish something smart.
Panie trenerze. To poproszę o jakieś zdanie, komentarz po dzisiejszym meczu.
Okej, wiedzieliśmy, że to będzie bardzo, bardzo ciężki mecz ze względu na taki ciężar gatunkowy. Wiemy, że zespoły z dołu, tak jak Polski Cukier, znalazł się tam zupełnie nieoczekiwanie, mówię, na dole tabeli i Zespół, uważam, że bardzo, bardzo dobry, bardzo mocny zespół walczy przez różne okoliczności, walczy o utrzymanie. Wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz, że to jest bardzo solidny zespół, dobrze skompletowany, tak zbudowany i będzie ciężko. Natomiast cieszy po tym meczu jedno, że wróciliśmy do naszego stylu, czyli te dwa mecze z Toruniem i mecz z Dąbrową Górniczą, troszeczkę było takiej niemrawości w naszych poczynaniach, natomiast tutaj zespół dobrze zareagował po tych dwóch meczach. Ja nie mówię porażka, bo porażka była tylko z Toruniem, natomiast wygrana z Dąbrową, ale w słabym stylu sobie powiedzmy. I zespół dobrze zareagował. Z dużą energią przystąpiliśmy do tego meczu. Cieszy szczególnie druga połowa i obrona, w której pozwoliliśmy zespołowi z Lublina rzucić tylko 30 punktów. I tak jak powiedziałem, cieszy głównie, że wróciliśmy do naszego stylu, do bardzo, bardzo energetycznej gry, bo to jest nasz styl i tak musimy grać do końca sezonu.
Dziękuję trenerze za komentarz. Są pytania z Polski, tak jak mówiłem.
Redaktor Wasiek z Polski.
Nie, redaktor Wasiek, upewnię się, ale nie. Nie, redaktor Wasiek nie. To skłamałem. Nie z Polski, ze Szczecina. TVP Szczecin. Jak trener teraz ocenia szansę na medal? Jest już pewna faza play-off. Tak skonstruowałem pytanie Krzysztof Dziedzic.
Szansę na medal mają 8 zespołów, które wejdą do play-off i tak naprawdę sezon zacznie się od 6-7 maja od nowa. To jest specyfika play-off, że do tego trzeba być mocno, mocno przygotowanym. Oczywiście apetyty rosną w miarę jedzenia. Nawet wczoraj mnie zaczepiło dwóch sąsiadów jednego dnia. Nie wiedziałem, że mam sąsiadów kibiców koszykówki i mnie pytają, zadali mi pytanie, czy będzie mistrzostwo. Nie pompujmy tego balonika, my jesteśmy zespołem, który tak naprawdę jest na dorobku. Wiemy, jak dużo dobrych zespołów będzie w play-off, jakie duże marki będą w play-off, ale wiemy, że sport lubi bardzo niespodzianki i my chcemy taką sprawić. Co będzie? Zobaczymy. Mamy maj, czerwiec i wtedy się wszystko rozstrzygnie.
Jeszcze drugie pytanie od Krzysztofa Dziedzica. Rekordowe 19 zwycięstw w sezonie zasadniczym to chyba wynik, którym trener by nie pogardził przed rozpoczęciem rozgrywek. Gdyby ktoś trenerowi powiedział, że będzie bilans 19-11.
No pewnie tak, ja już nie wracam do tego, co bym brał w ciemno, co bym nie brał, natomiast można dużo różnych przysłów przytaczać, chociażby ten właśnie, który przed chwilą powiedziałem, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. Niestety postawiliśmy bardzo, może niestety, postawiliśmy bardzo wysoką poprzeczkę i teraz musimy tego podołać. To znaczy jesteśmy na drugim miejscu, walczymy o jak najlepsze miejsce przed play-off, o walkę o play-off i musimy udźwignąć ciężar taki mentalny tego, bo nie boję się o fizyczność, bo tą fizyczność mamy i ten dzisiejszy mecz to pokazał, tak? Chociażby ta druga połowa.
Bo, znaczy, to nie są moje obawy, ale uważam, że playoff to jest zupełnie inna gra i musimy być do tego przygotowani. Zrobię wszystko, żeby zespół dobrze przygotować, natomiast oczywiście no, ten rekord cieszy. Cieszę się, że tworzymy jakąś historię w Szczecinie i no, idźmy dalej. Mamy kolejny mecz, jedziemy na ENBL. Za tydzień do nas przyjeżdża, już chyba więcej niż za tydzień, bo bodajże w niedzielę chyba przyjeżdża następny zespół, który walczy o życie, czyli Astoria Bydgoszcz i też na pewno nie będzie to łatwy mecz. Czyli myślimy już o kolejnym meczu, zapominamy, przestaliśmy się cieszyć. Ja już przestałem przynajmniej.
Dobrze, trenerze, upewnię się, czy to wszystkie pytania zadałem, żeby później nikt nie był urażony. Jest. Mateusz Ligenza, Radio Z. Jakie to uczucie przynajmniej na ten jeden moment, na tę chwilę sezonu spoglądać na resztę rywali z góry? Chodzi o tabelę.
O, ale my już mieliśmy taki moment. To nie tylko dziś chyba, bo tak wiadomo, że ta kolejka każda jest rozciągnięta. Czasami zaczyna się w czwartek, piątek, prawda, i są różne przetasowania. Ale ja już mam takie, nawet chyba wracaliśmy z jakiegoś meczu wyjazdowego i tam byliśmy liderem i tutaj obecny prezes na konferencji patrzył cały czas w monitor i ktoś pyta: panie prezesie, co chyba prezes patrzy w tą tabelę? No mówi, że tak napawam się tym wynikiem, że jesteśmy na pierwszym miejscu. Ja tak jak powiedziałem, ja już się przestałem cieszyć, bo już myślę o kolejnych meczach. Ciężka przeprawa przed nami w finale Final Four ENBL, no i następne mecze. Do tego musimy być przygotowani.